Cześć, witajcie. Po takim krótkim wstępie wybraliśmy się dzisiaj w poszukiwaniu śniegu nad jezioro, bo u nas w Toruniu padało, ale tutaj jak widać tak no trochę nie bardzo. <laughs> Ale jest za to fajnie, cisza jest i spokój, także zaraz sobie tradycyjnie zrobimy kawusie, <laughs> trochę posiedzimy. Dzisiaj bez dzieciaków, są u babci, także spędzamy czas we dwoje. No, a w lato tutaj niedawno żeśmy się kąpali, także <laughs> czas szybko leci. Idziemy do góry na kawę. Trochę śniegu tylko nam się tutaj udało znaleźć. A tam mamy pełnię księżyca. Nie wiem, czy będzie widać. No, powiedzmy. <laughs> Dobra, otwieramy i robimy coś ciepłego do picia. Kawuśka już zrobiona, a my się grzejemy.
Zobaczcie, jak pięknie księżyc widać. A obok gwiazda. Gwiazda albo planeta bardziej, bo nie mryga. <laughs> Dobrze, będziemy się powoli zawijać, bo się zimno robi, nie mamy ogrzewania. Także wszystko posprzątane. Nic się nie będzie kulać, latać. Także gasimy i jedziemy. W całym pęku tych kluczy nie mogę tego jednego znaleźć. O, zamknięte. Jeszcze tylko trzeba kółeczko podnieść do góry. Dobrze. Kółeczko w górze. Uuu, zimno. Drzwi zamknięte. No to będziemy lecieć, nic nie widać. Standardowo jeszcze sprawdzenie lampek. Palą się wszystkie. I tu na boku też. Uuu, naprawdę zimno. -1. Więc spadamy. No i dobrze. My już dojeżdżamy na miejsce. Także trzeba naszą przyczepę odstawić. I lecimy do domu się wygrzać porządnie. <laughs> No dobra, przyczepka ustawiona. Troszkę się pobrudziła. No ale to nic, dobra, można, wydaje mi się, zamykać to wszystko. Nie wiem, czy tu zamknąłem, czy nie. Zamknąłem, dobra. No i okej. I tutaj się nasza dzisiejsza wyprawa w poszukiwaniu śniegu kończy. Cały zestaw mamy odstawiony, zestaw, przyczepę mamy odstawioną. No, nie ma ogrzewania, także filmy póki co takie króciutkie, że nie siedzimy w miejscu, coś się dzieje, lubimy jeździć, no ale jeszcze nam nie pozwala tutaj sytuacja na pozostanie gdzieś tam na noc, więc jeździmy sobie tylko tak, aby było, także muszę się jak najszybciej brać za te ogrzewanie, bo już się chłodno zaczynało w środku robić, także musieliśmy się zbierać. Mam nadzieję, że takie krótkie filmiki też Wam się podobają, że coś się dzieje, że śmigamy, jeździmy. Jak tylko można, nie siedzimy w miejscu. No to co? To ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Ja lecę, bo zimno. Na razie, cześć.